Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram, Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Dziewczęta moje kochane, dzisiejszy film to jest film tak naprawdę z takimi no, worami, zakupowy. Jedna rzecz z Zalando i cała sterta pięknych rzeczy z second handu. I teraz to jest też na zasadzie takiego porównania. Więc uwaga, e, dziewczęta, zamówiłam sukienkę z Zalando, e, takiej projektantki Norma Kamali, ona się nazywa. A zamówiłam dlatego, że w tamtym roku, nie, właściwie w tym roku kupiłam strój kąpielowy właśnie od tej samej projektantki, też z Zalando. I ten strój był po pierwsze w dobrej cenie, bo naprawdę rzeczy są mega drogie, też jakościowo super. No i skusiła mnie taka sukienka, no, która nie była na przecenie. Uwaga, tysiąc dwieście złotych kosztuje, z groszami. Wygląda w ten sposób. Na modelce bardzo ładnie się prezentuje. Ja jeszcze jej nie mierzyłam. Tutaj ma taką, takie dziurki, więc zakładamy sobie, wiecie, te rękawy tak, o, w ten sposób, zaraz pokażę Wam. Powinnam zmierzyć, ale trochę się śpieszę, więc coś takiego. No i słuchajcie, ona jest w środku nieobszyta. Ona po prostu wygląda jak sukienka za sto złotych. Więc nic tutaj nie ma szczególnego. Nie wiem nawet, czy nie będzie na mnie za krótka. Czy ten tył przypadkiem jest dobrze uszyty, bo rozchodzi się w ten sposób, a lepiej jak ona by była dopasowana. Więc słuchajcie, no przyćmiło mnie trochę. Ja przyznam się szczerze, że tej sukienki nie zostawię sobie, bo myślałam, że za tysiąc dwieście złotych będzie, nie wiem, ekstra materiał, że ona naprawdę jest jakaś wyjątkowa, chociaż jest zwykła czarna. Więc e, na pewno zrobię zwrot, to już mówię od razu, bo nie jest warta takich pieniędzy. I teraz widzicie, ja uważam, że za tysiąc dwieście złotych na przykład można coś kupić, ale jest to jakimś takim projektem, no nie wiem, rękodzieło, to można, to, to, to wtedy ja rozumiem, że jakieś projekty są drogie. Ale żeby za zwykłą sukienkę, którą można mieć za sto złotych, zapłacić tysiąc dwieście, to jest chore. <laughs> Słuchajcie, dlatego mówię od razu, ja ją od, odsyłam. Za to tutaj mam rzeczy z second handu, za które zapłaciłam dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych. Za cały wór ubrań. Tu jest czterdzieści rzeczy, w tym cztery chyba rzeczy będą dla mojej mamy.
A reszta no dla mnie. I zaraz Wam pokażę. I same stwierdzicie, czy warto wydać tysiąc dwieście na jedną sukienkę, czy sobie kupić za dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych, tak jak w moim przypadku, całą, e, całą stertę przepięknych ciuchów. No to zapraszam Was, dziewczyny, do dalszego oglądania. Zacznę od przepięknego żakietu, który jest w idealnym, jak dla mnie, kolorze, słuchajcie. To jest żakiet vintage, taki. Miałam kiedyś wersję czarną. On jest wykonany z acetatu. Tu jest czterdzieści pięć procent acetatu i pięćdziesiąt pięć procent wiskozy. Bardzo dobry skład. Z tyłu mamy regulację w postaci takiego wiązania. Jeszcze tych rzeczy nie prałam, bo tak jak mówię, wyciągam je tutaj dla Was z torby. Więc no już sam ten żakiet, słuchajcie, jest sto razy lepszy gatunkowo, jakościowo, nie wiem jak to nazwać jeszcze, od tej sukienki i prezentuje się naprawdę właśnie znakomicie. Ja bym powiedziała, że to wygląda jak powiedzmy tysiąc dwieście złotych, ale nie tamta kiecka. To jest jedna rzecz. Druga, no wiadomo, trochę szaleństwa też musi być. Może tego nie każdy by kupił, ale <laughs> mnie się osobiście bardziej ta sukienka podoba niż tamta, bo wiecie, że ja lubię sobie coś tam potworzyć, no nawet bardzo często. Jakieś projekty, jakieś takie nietypowe stylizacje, więc też gdzieś tam postaram się coś, coś z tego zrobić. Lubię takie ubrania, które stanowią w pewnym sensie jakieś wyzwanie dla mnie, pobudzają moją wyobraźnię, więc bardzo się cieszę, że taką sukienkę kupiłam. Teraz uwaga, nowa z metką, taka różowa. Wygląda w ten sposób. To jest trzydzieści osiem rozmiar, dla mnie pewnie za duży. Tutaj zwłaszcza z, z boku będzie na sto procent zbyt obszerna. Mamy tutaj takie perełki, też może, mogę ją przerobić, mogę po prostu coś z niej takiego zrobić, żeby była yy, mniej taka infantylna może ta sukienka, bo jest taka, słuchajcie, no poprawna, ładna. A ja chcę, żeby była jakaś nietypowa, bądź też zrobić z nią taką stylizację, żeby właśnie ją przemienić. No niestety ja już tak mam. Teraz przepiękny włoski sweter, który Made in Italy, który jest w cudnym kolorze. Wzięłam go właśnie ze względu na ten kolor, jest przepiękny. To jest szaro-zielony, taki warkoczowy, bardzo ciepły. I jeżeli chodzi o ten sweter, czekajcie, czy tu jest, nie ma składu, ale wydaje mi się, że tutaj będzie wełna i coś jeszcze. Skład jest mieszany, na pewno nie, nie jest to sto procent akrylu. To jest kolejna rzecz. Teraz sukienka, która jest super, wygląda jak od marki Diesel co najmniej. To jest Jessica i to jest sukienka też z dawnych lat. Szara, na takich regulowanych ramionczkach. Oczywiście te tasiemki pousuwam, bo tego nie lubię. Ja sobie planuję skrócić podszewkę najprawdopodobniej, żeby było więcej tej siatki. Więc y, jeszcze pomyślę, słuchajcie, do tej, y, do tej właśnie sukienki jest przepiękne futerko na René. Taki sam kolor, taki puszysty, nawet kot mi się taki spodobał. Ale obiecałam sobie, że już nie będę futer zamawiać. <laughs> Kolejna rzecz to jest y, też nowa sukienka w rozmiarze trzydzieści sześć, właściwie sukienka, no sukienka, tylko że ja zrobię z tego sobie bluzkę, właśnie wytnę to, co jest tutaj I zrobię sobie po prostu taką asymetryczną bluzkę do jakichś czarnych, eleganckich spodni. Kolejna rzecz to jest sweter biało-czarny. Mam taki zielono-czarny, niebiesko-czarny i fioletowo-czarny i tym razem w takim odcieniu. Więc moje ulubione połączenie. Przepiękny, niespotykany. Dzisiaj też tak na biało-czarno jestem ubrana. Teraz tak, sweter dla mojej mamy, bo moja mama lubi takie, słuchajcie, zapinane albo na zamek, albo w serek. To już jak coś jej kupić, to tylko takie. Więc dla, dla mamy taki bardzo ładny sweterek kupiłam. Kolejna rzecz to jest sukienka z Zary, która też była nowa z metką taka. Tylko słuchajcie, ja ją wzięłam ze względu na właśnie kolorystykę, jakiś tam potencjał i tak dalej, więc to mi się podoba, gdzieś do mnie to przemawia, to nie ma żadnej podszewki pod spodem, więc ym, będę musiała coś tam z tym pokombinować. Kolejna rzecz to też jest nowe, słuchajcie, i z second handu. To jest koszulo-żakiet w kropki, w grochy właściwie, takie większe, więc bardzo ładny kolor do wpuszczenia, jak najbardziej. Bardzo ładny sweter, słuchajcie, który mi podoba się niesamowicie. Ma przepiękne guziki, które są jak pokruszone takie szkło kolorowe. Dodatkowo właśnie ma ładny kolor, jest cały taki złoty, to jest taki kardigan. Też, no po prostu, słuchajcie, rewelacja. Nie ma jednego guzika, ale to nic, czymś można zastąpić, nawet pomieszać guziki, bo ja też często tak robię, że guziki są u mnie różne, ale gdzieś tam jed-, tworzą taką jedną wspólną kompozycję. Kolejna rzecz to jest do przeróbki, taka sukienka dziewczyny, która ma pod spodem wszyte takie coś czarnego i ja się tego pozbywam. To jest złote i to jest też takie ażurkowe, taki obrus trochę. Natomiast gdzieś też można z tego zrobić coś bardzo, bardzo fajnego. Jeżeli nie wykorzystam tego jako sukienki, no to wykorzystam to na pewno w jakichś projektach. Uwaga, jedwabna koszula. Dziewczyny, wiecie, ile jedwabne kosztu-, kosz-, koszule kosztują? Zwykłe kosztują po dwieście, a jedwab to tysiąc i w górę. Mamy sto procent właśnie jedwabiu i to jest taka żółta, ym, żółta koszula, która jest przepiękna. Co, Franeczku? Idź proszę, mama jeszcze ponagrywa i przyjdę. Kolejna rzecz to jest sweterek, też bardzo fajny, słuchajcie, nietypowy, szary. Mam do niego futerko, też z second handu idealne, więc coś takiego. On jest naprawdę, dziewczyny, cieplutki, bardzo, bardzo ładny. Franiu, nie rusz tego, bo to mama musi wyprać, wiesz. Kolejna rzecz, która bardzo mnie urzekła wręcz, to jest bluzka taka nietypowa, która wygląda w ten sposób. Jest tutaj żółta z takim zdobieniem, taka a la frotę. Teraz bluzka do sprzątania, ja się śmieję, się śmieję, Armani, to, to jest Armani Exchange, Exchange, <laughs> Boże, już mi słów brakuje. Do sprzątania, dziewczyny, bo wielkie napisy i tak dalej, ja będę sobie w niej po prostu sprzątać. Kolejna rzecz, no można, słuchajcie, w second handu w Armanim, jak się znajdzie Armaniego, jak się znajdzie Diora i inne rzeczy, <laughs> to się śmieję, to, to można sobie w tych rzeczach sprzątać. Dobra, kolejna rzecz to jest koszula taka miętowa C and A.
Też vintage, ciuteńko. Kolejna koszula tym razem, to jest też tym razem, no tym razem dalszy ciąg koszul, to jest w chihuahy. Koszula w chihuahy, takie piękne. A już Franio też usłyszał. E, sweter taki, e, Flintstonowie ala. Fajna kolorystyka, dosyć ciekawy. Też można go bardzo ładnie wystylizować. Kupiłam też sobie, słuchajcie, torebkę. E, taka ciemny fiolet, nietypowy też odcień, taki brudny fiolet można powiedzieć. I kupiłam sobie najprawdopodobniej skórzaną kopertówkę. To jest zamsz, jest na pewno skórzana. Jest przepiękna też. Yy... Czekajcie, zaraz może jest metka, sprawdzę dla pewności, ale no mm, nie wiem czy... Dobra, nie będę sprawdzać teraz, bo to jest taki malutki kwadracik, ale na sto procent jest to skóra, więc super, super, super. <laughs> Kolejna rzecz to jest y, sukienka, też z dawnych lat, taka długa, w panterę. Bluzka, słuchajcie, ta glistownica, o, i to jest w stylu tej sukienki, którą kupiłam za tysiąc dwieście. E, spodnie do pewnie przeróbki we wzorki takie, bardziej takie klimaty mgliste, właśnie jak listopad. Koszula z Zary, słuchajcie, tej Zary to też jest pełno, ale ja lubię koszulę, więc e, wzięłam sobie taką pastelową. Teraz dalej, bo to nie koniec. Sweter wzięłam taki oliwkowy ze zdobieniem, dziewczęta. Pytacie, ostatnio ktoś zapytał, gdzie ja to wszystko kupuję. Ja w każdym second handzie, słuchajcie, to nie ma znaczenia. Jak gdzie nie pojadę, to coś znajdę. I uwierzcie mi, że ludzie wcale tych rzeczy nie chcą, bo to nie jest tak, to trzeba patrzeć inaczej tak na te ubrania. E, I ja naprawdę gdziekolwiek nie pojadę, tak jak moja przyjaciółka, przyjedź, przyjedź do mnie coś tam, bo u mnie to, nie wiem, może ty coś kupisz. No to ja mam pełen wór, a ona ma jedną rzecz albo wcale. Dobrze, kolejna rzecz to jest yy, kolejna bluzka do sprzątania. E, taka. Teraz tak, y, mamy taką narzutkę z takich właśnie, taką ala obrusową z takim połyskiem. Bardzo nietypowa bluzka, taki golf właściwie. Spodobał mi się, bo ja lubię takie inne rzeczy, to jest ciekawe, wygląda właśnie jak od projektanta. Y, Body brokatowe też się przydadzą, takie. Tu dla, znowu dla mojej mamy sweterek, taki beżowy w serek, to od razu odkładam. Koszula w paski, też znowu takie klimaty pastelowe, wiosenne, jak ja się śmieję. Teraz spódnica w paski i to w moim rozmiarze trzydzieści cztery, więc też bardzo fajna. Do tego jakieś kolorowe rajstopy i będzie też bardzo wesoło. E, teraz tak, dziewczęta, znowu z Zary nowa, y, z metką koszula. Pamiętam, że tę koszulę kupowała kiedyś moja znajoma po dwieście pięćdziesiąt dziewięć złotych. Miała bardzo podobną, bo to była jakaś kolekcja. No więc słuchajcie, no i tak później to wszystko trafia, te Zary do second handu. Bluzka nowa z metką, kolejna, taka granatowa, zwykła, prosta w sumie, ale ze zdobieniem przy rękawach.
Sukienka taka, taki, taka gorsetowa, koronkowa, też taka bardziej na święta, powiedzmy, się może przydać. Też do zwężenia wzięłam sobie takie leginsy, to jest metr siedemdziesiąt, to na pewno dla mnie są za szerokie, w paski. Spodnie takie nietypowe, tłoczone we wzory, tutaj jest jakaś tam czekolada, no są po prostu genialne. E, łaciate, <laughs> też takie, słuchajcie, szaleństwo, tylko nie dalmatyńczyk, a pantera. Kolejna rzecz to jest sweter taki, taki większy, oversize'owy, taki, taka sieć rybacka, różowa. Jak, no można tak zwać, taka bluza, słuchajcie, z jakimś tutaj, z jakimś takim obrazem. Pewnie po filmie mi się przypomni. Sweter zwykły dla mamy w serek. Spodnie, też chyba z Zary takie, z tego co pamiętam, z wycięciami niebieskie. No zobaczymy, co tu z nich wyjdzie ciekawego. Płaszcz taki. Ostatnio kupiłam koszulę w pandy, nie wiem, czy pamiętacie, więc ten płaszcz kupiłam do tej koszuli. Teraz żakiet w kratę taki, też bardzo fajny. I uwaga, najlepsze będzie na koniec, bo to będzie hit po prostu nad hitami, ale to nie to. Kamizelka taka, już kiedyś miałam coś podobnego, ale pozbyłam się, a teraz znowu nabyłam i się bardzo cieszę, bo nawet w połączeniu z takim żakietem, nałożenie tego na żakiet będzie super wyglądało. Jeszcze zostały mi dwie rzeczy, takie spodenki, które mogę wykorzystać sobie teraz, tylko do grubszych rajstop. I na koniec, ostatnia rzecz to jest, uwaga, no to pospadacie teraz z krzeseł, to zabije wszystkie zakupy. To jest Burberry's oryginalna koszula vintage, ich pierwsze kolekcje. Dziewczęta, miałam kiedyś spódnicę, też właśnie oryginalną, to jest po prostu hit nad hitami, jest tak przepięknie uszyta porządnie, to od razu widać, ja się nad nie zastanawiałam. Więc to, słuchajcie, może być na vintage shopie warte sporo, z dwa tysiące, nie wiem. Muszę sprawdzić, ale kiedyś właśnie sprawdzałam pod kątem tamtej spódnicy, no to bardzo mocno byłam zaskoczona, bo takie rzeczy są bardzo przez niektóre osoby poszukiwane, zwłaszcza z zagranicy. Dobra, no to tyle, dziewczyny, czekam na Wasze komentarze. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam bardzo serdecznie.